Dzień dobry, Joanna Sienkiewicz, witam w kolejnym wydaniu Wiadomości Górowskich, a w nich otwarcie drogi numer 512, nowe aktywności Uniwersytetu Trzeciego Wieku, szkolenie strażaków, festiwal Ekołomyja, początek roku szkolnego w górowskich szkołach. Ponad 245 milionów złotych kosztowała inwestycja związana z rozbudową drogi numer 512 na odcinku Pieniężno-Górowo Iławeckie – Bartoszyce. Droga wojewódzka nr 512 nareszcie oficjalnie oddana do ruchu. 28 lipca przedstawiciele samorządu województwa oraz samorządów lokalnych wzięli udział w uroczystym otwarciu odcinka Bartoszyce, Górowo Iławeckie, Pieniężno. Przy okazji reprezentanci samorządów oraz zaangażowanych instytucji wzięli udział w biegu sztafetowym. Blisko 50 biegaczy przekazywało sobie pałeczkę jednocześnie na trasie z Pieniężna i Bartoszyc. Metą było rondo w Górowie Iławeckim, gdzie nastąpiło przecięcie wstęgi. Na tę inwestycję mieszkańcy okolicznych miejscowości i turyści czekali od lat. Sama przebudowa również trwała długie miesiące, jednak wszyscy przyznają, że było warto.
Droga 512 Pieniężno-Górowo Iławeckie i Górowo Iławeckie Bartoszyce jak do tej pory jest najdroższą inwestycją o charakterze infrastruktury liniowej. Ponad 245 milionów złotych. To drożej niż hala Urania, która ma się zamknąć około 200 milionami. Natomiast bardzo ważny odcinek, bo północna część naszego województwa, wiadomo, że to jest ten pas bardzo trudny, ten pas przy graniczu kaliningradzkim, więc ten rozwój infrastruktury będzie na pewno stymulował również rozwój gospodarczy, wiadomo też dobre uwarunkowania społeczne. Inwestycja wieloletnia, inwestycja bardzo mocno wsparta z Regionalnego Programu Operacyjnego. Fundusze na poziomie ponad 90% to fundusze unijne. Bardzo gratuluję Zarządowi Dróg Wojewódzkich, bo bardzo sprawnie tą inwestycję przygotował i później nadzorował, przeprowadził, ale również inwestorowi, również całemu nadzorowi budowlanemu, no i oczywiście samorządom i lokalnej społeczności, bo wtedy, kiedy jest inwestycja, wtedy są utrudnienia i trzeba jakoś sobie z nimi poradzić na co dzień, ale teraz już po zakończeniu możemy mówić tylko o dobrym czasie i życzę dobrego, bezpiecznego użytkowania tej drogi.
To bardzo ważna dla regionu inwestycja, wyczekiwana przez lata, w końcu dzięki determinacji samorządu województwa i środkom europejskim została zrealizowana. Samorządy w Polsce realizują 2/3 publicznych inwestycji, szanowni państwo, a szczególnie tutaj widać w naszym województwie warmińsko-mazurskim, że gdyby Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, czyli rząd, w takim tempie budowały czy przebudowywały drogi, to nie mielibyśmy dzisiaj kłopotów komunikacyjnych, bowiem przez ostatnie 15 lat no, setki kilometrów gruntownie przebudowanych lub zbudowanych dróg wojewódzkich. To dzisiaj widać, bowiem pasażerowie, kierowcy wybierają zamiast dróg krajowych drogi wojewódzkie, bo jedzie się po nich naprawdę dużo lepiej.
Płynny przejazd między Pieniężnem a Bartoszycami to komfortowa sytuacja dla Górowa.
Było sporo uciążliwości, ale myślę sobie, że dziś możemy wszyscy się cieszyć. Jako Górowo tak naprawdę z budowy tej drogi korzystamy najwięcej. Tak naprawdę te dwa piękne ronda, na które czekaliśmy w Górowie ponad 20 lat, bo zawsze się o nich wspominało, dziś już są gotowe, cieszą oko. Jak wjeżdża się do naszego miasta, to naprawdę możemy wjeżdżać z uśmiechem, bo właściwie wjeżdżamy jak do jakiegoś dużego miasta, prawie że wojewódzkiego. No oczywiście trochę żartuję, ale naprawdę ta droga przybliża nas do cywilizacji. Ogromna zasługa samorządu województwa. My jako miasto i w ogóle wszystkie gminy też dołożyliśmy się do budowy tej drogi. W ramach naszych środków na przykład powstał chodnik tutaj wzdłuż drogi 512 do ronda. I myślę sobie, że kolejne inwestycje samorządu województwa w naszą infrastrukturę będą tylko poprawiały dostęp do Górowa i górowiaków do świata.
Przy okazji wizyty w Górowie marszałek Gustaw Marek Brzezin ocenił postępy w budowie nowego oddziału szpitala rehabilitacyjnego. Ta inwestycja również jest już na finiszu.
Jeszcze nie tak dawno był to taki stan surowy zamknięty mocno, a dzisiaj widzimy, że jest już dopieszczanie, finalizowanie i niebawem pewnie będzie oddana inwestycja do użytku. To jest bardzo ważne, bo szpital jest znany na całą Polskę, bardzo dobrze spełnia swoją funkcję rehabilitacyjną.
Pacjenci wręcz czekają na możliwość skorzystania z rehabilitacji i opieki. I zwiększenie i poszerzenie funkcji tego szpitala jest strategiczną kwestią, jeżeli chodzi o nasz organ prowadzący, jakim jest samorząd województwa. Dlatego bardzo dziękuję pani dyrektor Danucie Kunickiej, całemu zespołowi medycznemu i pomocniczemu administracji tego szpitala, bo naprawdę wykonują na co dzień wspaniałą funkcję, wspaniałą rolę, nie tylko tą branżową, zawodową, ale również promocyjną dla regionu Warmii i Mazur.
Pacjenci będą mogli korzystać z usług oddziału już w styczniu przyszłego roku. Słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Górowie Iławeckim udowadniają, że na emeryturze nie musi być nudno. Emerytura może być okazją do samorealizacji i odkrywania nowych pasji. Górowscy studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku nieustannie się rozwijają. Właśnie rozpoczęli swoją pierwszą przygodę z aktorstwem. Wśród studentów zawiązała się grupa teatralna pod nazwą Z Górki. Swój pierwszy spektakl zaprezentowali z okazji zakończenia roku szkolnego.
Widząc stroskane twarze pobratymców, Albert wstał i przemówił.
Mieszkańcy, jestem nieżonaty, nie mam dzieci, więc mogę poświęcić cały swój majątek dla dobra ogółu. Sprzedajmy moje stada, zastawmy ziemię. Sprowadziłem was tutaj z dalekich Niemiec i nie pozwolę, żebyście pomarli z głodu.
Córka zamożnego kupca z Wartensteinu. Zatrzymała się ona w domu rajcy Alberta. Śliczna dziewczyna poruszyła serce młodzieńca.
Największym wsparciem dla zestresowanych aktorów byli koledzy z uniwersytetu, zaproszeni goście oraz Anna Perłowska, która wyreżyserowała przedstawienie.
Młodość jest dopóty w naszych sercach, dopóty chcemy cokolwiek robić. Zwłaszcza robić coś innego niż zwykła szara codzienność. Więc każdy pobyt na wycieczce wzmacnia was, każde spotkanie z obcym człowiekiem wzmacnia was i takie wyjście przed publiczność wzmacnia tym bardziej. Pracowali ciężko, tam sporo w każdej tej osobowości jest sporo lęku, niewiary, ale po to też były te zajęcia teatralne, żeby gdzieś podbudować wartość. Że celem mojego pobytu tutaj u Państwa w Górowie i pracy z tąże grupą było pokazanie im, że teatr jest po to, żeby było wszystko inne niż dotąd. Żeby mogli odkryć swoje wewnętrzne dziecko, żeby ten teatr nie traktowali tak ambicjonalnie, a po prostu pobawili się. W teatrze To nie jedna osoba gra. Nawet jeżeli Państwo zobaczycie gwiazdę na pierwszym planie, to tak naprawdę łańcuch osobowości, które muszą się ze sobą spleść, żeby powstała historia. Do takiej historii Państwa zapraszamy.
Słuchacze mają za sobą serię ćwiczeń teatralnych, dykcyjnych, ruchu scenicznego, mimiki, intonacji oraz gestów i jak się okazało, złapali bakcyla, mimo wielogodzinnych przygotowań i prób. Chociaż trema towarzyszyła grupie również, kiedy swoje przedstawienie wystawili po raz drugi przed barkową publicznością.
Usłyszałam,
Grupie z Górki życzymy wielu przedstawień i gratulujemy odwagi w realizowaniu swojej pasji.
nie damy rady. Ja tylko tak przyszłam zobaczyć.
Ochotnicze straże pożarne mają problem. Maleje liczba strażaków ochotników. W Górowie Iławeckim znaleziono rozwiązanie i przeprowadzono szkolenie. W szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej wstąpili nowi druhowie. Na przestrzeni kilku lat znacznie spadła liczba strażaków ochotników. To duży problem. Górowska Ochotnicza Straż Pożarna wyszła z propozycją kursu organizowanego przez Państwową Straż Pożarną w Bartoszycach. Ochotnicza Straż Pożarna z Górowa ma niezbędny sprzęt do pracy, jednak braki kadrowe powodują, że wyjazdy na akcje wymagają niezwykłej mobilizacji. Stąd pomysł na zachęcenie nowych, potencjalnych strażaków. W kursie wzięło udział blisko 30 osób.
Dobiega końca kurs podstawowy do Straży Pożarnej, w których uczestniczą strażacy, przyszli strażacy z miasta i gminy Górowo Iławeckie, około 28 osób.
Jest coraz mniej druhów, którzy mogą wyjeżdżać do pożarów i to dotyczy nie tylko Górowa Iławeckiego, ale również gminy, ale tak naprawdę całego kraju. Są jednostki, gdzie samochody stoją, a nie ma strażaków. I właściwie rzeczą, którą mogliśmy zrobić, to zorganizować duży kurs, namówić jak największą liczbę ludzi. No i skończyło się na tym, że trzeba było dać również dobry przykład, bo w tym kursie uczestniczę ja, uczestniczy zastępca pani wójt Krzysztof Baran, również sekretarz miasta Andrzej Worobiec, no bo ktoś o bezpieczeństwo naszych mieszkańców musi zadbać. No i te 8 weekendów wypadało poświęcić.
Ochotnicze straże pożarne są często pierwszymi jednostkami, które pojawiają się na miejscu zdarzenia, a co za tym idzie, stanowią najszybszą pomoc w walce z pożarami czy klęskami żywiołowymi. W szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej mogą wstąpić wszyscy, którzy poza odbyciem szkolenia pożarniczego ukończyli 18 rok życia i mają aktualne badania lekarskie dopuszczające do udziału w działaniach ratowniczych. Z nowych druhów zadowolony jest komendant Ochotniczej Straży Pożarnej Adam Ciosek.
Wszyscy tutaj bardzo chętnie i z dużym zaangażowaniem uczestniczą w tym szkoleniu i mam nadzieję, że absolwenci, którzy ukończą, w dużym stopniu będą wsparciem dla naszej jednostki.
Festiwal Kultury Ukraińskiej w Górowie Iławeckim Ekołomyja w tym roku obchodzono nieco inaczej niż zwykle. Tegoroczna edycja festiwalu miała wyjątkowy charakter z uwagi na sytuację panującą obecnie w Ukrainie. Organizatorzy w ten sposób chcieli wspólnie uczcić Dzień Niepodległości Ukrainy oraz wyrazić wdzięczność wszystkim osobom zaangażowanym w pomoc Ukrainie.
Jest to naprawdę trudny czas, ale dobrze, że jesteśmy razem w tych najtrudniejszych chwilach dla narodu ukraińskiego. Dzisiaj chcę bardzo serdecznie przywitać szczególnie tych, którzy przybyli tutaj uciekając od wojny, którzy są w regionie warmińsko-mazurskim, głównie kobiety z dziećmi. Witamy Was serdecznie i czujcie się u nas dobrze, czujcie się u nas bezpiecznie, bo widzicie, że naprawdę dokładamy i wspólnie razem pracujemy po to, żeby każdy, kto jest u nas w regionie, miał poczucie bezpieczeństwa, poczucie stabilizacji.
Podczas festiwalu można było zobaczyć takie zespoły jak Tercja Pikardyjska czy Dagadana. Wystąpili również tancerze baletowi z Wyższej Szkoły Sztuk Pięknych w Charkowie oraz aktorzy Teatru Muzyczno-Dramatycznego imienia Tarasa Szewczenki z Łódzka. Gwiazdą wieczoru był zespół Hunter.
Z głębi ziemi mrówki chodzą ci do ust. Twoje nerwy zamieniają się w korzenie. Nie ominiesz krętych dróg, bo na każdego czeka.
1 września uczniowie rozpoczęli przygodę ze szkołą, pełni entuzjazmu i ciekawi świata. Witaj szkoło! Wraz z początkiem nowego roku szkolnego pojawiają się nowe wyzwania. Pierwszy dzwonek wybrzmiał w górowskich szkołach.
Uczniowie kontynuują naukę, a wielu z nich przekroczyło próg nowych szkół po raz pierwszy.
Wakacje się skończyły, zaczynamy nowy rok szkolny. Starszyzna nasza tutaj wie już mniej więcej co i jak, ale klasy pierwsze są tutaj pierwszy raz. Nie liczymy tych tutaj spotkań pojedynczych. I słuchajcie, bardzo serdecznie chciałabym Was przywitać w naszej szkole, od dzisiaj już tak naprawdę w Waszej szkole, tak? Jest to dla Was naprawdę, myślę, wyjątkowy dzień. Skończyliście szkołę podstawową, zaczynacie nowy etap w swoim życiu, uczycie się w szkole ogólnokształcącej, w liceum bądź też w szkole branżowej, także przeskok jest duży.
No, oczekuję na pewno dobrych wyników w nauce, że będę rozwijać swoją wiedzę jeszcze bardziej. No a później, że wybiorę dobrą drogę w życiu. Mam nadzieję, że ta szkoła mi w tym pomoże. Jest dużo nauczycieli, którzy starają się z całych sił, żeby pomagać uczniom.
Uczniowie są nastawieni pozytywnie, a co z nauczycielami?
Rozpoczynamy nowy rok szkolny 2022-2023. Wszyscy bardzo jesteśmy uradowani z tego powodu, że wracamy po wakacjach, że jesteśmy wszyscy zdrowi, że będziemy się uczyli nowych rzeczy, nowe wyzwania, bo nowa matura, nowe stopnie awansu dla nauczycieli, również nowe podstawy programowe, nowe przedmioty, ale jesteśmy optymistyczni i bardzo się cieszymy z tego powodu, że dzisiaj, 1 września, cieszy nas również wspaniałą pogodą i jesteśmy zwarci i gotowi do pracy.
Uczniowie powoli przyzwyczajają się do myśli o rannym wstawaniu i innym rytmie dnia. Gotowi są stawić czoła nowym wyzwaniom, ale również skorzystać z oferty, którą proponuje szkoła. Bowiem dla dużej grupy młodzieży nauka to nie tylko obowiązek, ale też rozwijanie swoich zainteresowań, poszukiwanie pasji i przygotowanie do egzaminów, które otworzą im drzwi do życia zawodowego. Zadowoleni i szczęśliwi w nowy rok szkolny wchodzą uczniowie szkoły podstawowej. Spotkania z kolegami, nowe klasy i nowi nauczyciele to coś, na co dzieciaki czekają całe wakacje. 1 września to data równie ważna dla rodziców, którzy często stresują się bardziej niż same dzieci. Wrześniowe apele to, jak się okazało, również czas pewnych podsumowań. W zespole szkół pożegnano panią Elżbietę Borowską, która po 40 latach pracy odeszła na emeryturę. Natomiast w szkole podstawowej dyrektor opowiedział o zakończonym remoncie, na który wszyscy z niecierpliwością czekali.
Na ulicy Szkolnej no, szkoła wygląda zupełnie inaczej. Po Po ponadrocznym remoncie mamy docieplenia, mamy nową elewację, mamy nowy dach, a co mnie szczególnie cieszy, to to, że mamy również wyremontowane wnętrze szkoły, praktycznie wszystkie klasy, korytarze są wyszpachlowane, odmalowane. Szkoła wygląda naprawdę bardzo pięknie i myślę, że rodzice to docenią, uczniowie już to doceniają, z każdym, z którym rozmawiam, widzi tą różnicę i oczywiście bardzo, bardzo mu się to podoba. Mi też, oczywiście też. Oczywiście nie jest to wszystko. Pozostały jeszcze hale sportowe do remontu, pozostały jeszcze teren przed szkołą, ale powoli poradzimy sobie również z tym. Będziemy pisać wnioski do odpowiednich instytucji o pozyskanie funduszy. Dzisiaj jest szczególny dzień dla klas pierwszych, bo po raz pierwszy przeszli mury tej szkoły i od razu trafili w fajne miejsce, mam nadzieję. Wszyscy są zmotywowani, uśmiechnięci, radośni i właśnie o to chodzi. Nauczyciele są otwarci na potrzeby rodziców, a w razie jakichś problemów to oczywiście reagujemy cały czas na bieżąco.
Wszystkim uczniom życzymy udanego roku szkolnego. I to już wszystko w tym wydaniu Wiadomości Górowskich. Zapraszam jeszcze na Puls Górowa, którego gośćmi byli burmistrz miasta Górowo Iławeckie Jacek Kostka oraz prezes spółki Ewix Leszek Kłębucki. Do zobaczenia.